Dzień dobry, moi drodzy, dzień dobry, witam Was, kochani, w nowym vlogu. Dzisiaj, moi drodzy, mamy niedzielę. My w tej chwili akurat przyjechaliśmy do Parku Gródek w Jaworznie. Powiem Wam, że to są takie polskie Malediwy, jak to wszyscy mówią. Tak więc idziemy sobie, kochani, pospacerować. Tak więc, moi drodzy, zapraszam Was na dzień ze mną. Niedzielę spędzimy razem, moi drodzy. Zapraszam do oglądania.
A trembling touch against my skin fills me up from deep within.
I moi drodzy, my już prawie jesteśmy. Idziemy sobie teraz tutaj właśnie na punkt widokowy. Zobaczymy, jak to pięknie.
A trembling touch against my skin fills me up from deep within. Your soothing touch is everything a man could want. All that is is you and me, nothing more than a fantasy. So won't you stay here, if only for a while, where we will be free. Just you and me. We will be together forever, together forever. If we stay here, we will be fine.
I taki, moi drodzy, widok był, jak żeście widzieli. Idziemy dalej, bo tam jest taka kładka na wodzie. Właśnie się zastanawiam, czy ona jest zalana, czy nie, bo jak będzie zalana, to trzeba ściągnąć po prostu buty. Dobrze, że mam klapki, to szybko ściągnę. No i wtedy przejdziemy. No chyba, że jest nie zalana. A tam na dole, jak widzieliście, to właśnie pływali nurkowie. Właśnie teraz tam nurkują.
Where did you go when I needed you most? Where did you go when I You most.
I zobaczcie, moi drodzy, <laughs> musimy zejść tędy, ale tu stromo. <laughs> Dobra, idziemy, damy radę jakoś, ale naprawdę jak tu stromo. Dobra, idziemy, zobaczcie, tak to jest w dół, a tak to tam wygląda. Dobra, pokonujemy, moi drodzy, schody. Dobrze, że nie mam na obcasie, tylko po prostu mam na płaskim, czyli klapki. No i lecimy w dół, moi drodzy. Lecimy. I moi drodzy, jesteśmy. Zobaczcie. Jesteśmy już na dole. Jeszcze tu tylko pokonamy. I jesteśmy. Ale ludzi.
No to dobra, moi drodzy, my już weszli sobie tutaj. Zobaczcie, rybki pływają. Kaczuszka, zobacz, idzie kaczka.
Dajcie buty.
No nawet powiem wam, że ciepła woda. Zobacz, kaczka jak płynie. Widziałeś? No, także więc idziemy sobie dalej.
I've never really been the one who's worried. Always been the one who's keeping it cool. The kind of guy who chill while others hurry. I didn't know that I've been the fool. I've been telling lies about something real, but I know love is based on honesty. Kept thinking how real love should feel, knowing that it's not just you, it's me. 'Cause I was made to be free. I am made to be free. I am made to be free. Well, I am made to be free. Been thinking about myself and myself only. I've been like that since I was a kid. I've always put my feet wherever I want to. Before I saw who I could be. Kept thinking, where did I go wrong? Then realizing where I do come from. Was asking how real love should feel, knowing that it's not just you, it's me. 'Cause I was made to be free. I am made to be free. I am made To be free. Well, I am made to be free. That's my choice. What I need to be free. Still thinking how real love should feel when I know that it's not about you, just me. 'Cause I was made to be free. 'Cause I was made to be free. 'Cause I was made to be free.
I hold on to this storm 'cause I need to be swept away, swept away. I'm cornered in the cold where you left me. Left again, left again. Oh, there's a jungle in my head going wilder, and it's killing me, killing me. I cannot let you go, I cannot let you go, I cannot let you go, I cannot let you go.
I moi drodzy, my sobie spacerujemy tutaj właśnie po tej kładce zalanej wodą. Powiem wam, że naprawdę fajnie, ale jest sporo ludzi, no i jednak trochę ciasno.
No. Chodź. Damian, czekaj na mnie. Chodź. Chodź przede mną.
Widzę. Cześć, mam Biedronkę polską.
Patrz, tam kaczka płynie w te szuwary. Widzicie, jak zasuwa?
Gdzie?
No tam w te szuwary.
Gdzie?
No tam wpłynęła. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę jest fantastycznie, super. Pochodziliśmy po wodzie, ale powiem wam, że chyba najlepiej przyjechać chyba tutaj w tygodniu, bo w sumie naprawdę powiem wam, że jest bardzo tłoczno właśnie na tej kładce, więc lepiej sobie w tygodniu najlepiej tutaj podjechać, wtedy będzie pewnie mniej ludzi, a wiecie, dzisiaj jest niedziela, weekend jest, więc no, ludzi jest tu całkiem, całkiem sporo. Ale powiem wam, woda jaka przyjemna, naprawdę. Fajna, Damian, woda, co? Fajnie było? Damianowi się podobał, przeszliśmy raz, drugi, naprawdę świetnie. Także jeżeli ktoś jeszcze nie był tutaj właśnie w tym gródku w Jaworznie, mówią takie polskie Malediwy na to, to kochani, zapraszam, przyjedźcie sobie, naprawdę jest tu świetnie.
When you walk in the street alone and nobody can hear you go. Ooh, ooh, ooh. Are you happy? Darling, I know you feel. 'Cause you're a freak when you get too near. Ooh, ooh, ooh. Are you happy? Like a ghost in the night. You're leaving me without goodbye. Ooh, Are you happy? It's a shame to give up. I really wanted one more try. Ooh, are you happy now? Now you're on your own. I just wanna know, are you happy? Now you're on your own. I just wanna know, when you walk in the street alone and nobody can hear you go. Are you happy?
I zobaczcie, moi drodzy, teraz musimy się jednak wspinać z powrotem. Lepiej było zejść, niż po prostu wyjść w górę. Powiem wam, że teraz musimy wyjść właśnie do góry, czekamy, bo tyle ludzi jest na schodach. Lepiej było chyba jednak zejść, niż wyjść do góry. Zobaczcie. Jest nieźle stromo. No idź, idź. Zobaczcie, jak jest tam stromo. Ja już się zmachałam, ale jakoś dajemy radę. Powiem wam, że jestem w sukience. To pewnie z dołu było kino Bambino. Ojejku, ale mnie nogi bolą. My już, moi drodzy, wracamy z tego pięknego miejsca. Idziemy właśnie, kochani, na parking do samochodu. Powiem wam, mnóstwo ludzi, naprawdę mnóstwo, fajne, ciekawe miejsce, ale ludzi naprawdę bardzo dużo tutaj przyjeżdża. Tak więc my wracamy, dużo ludzi jeszcze przyjechało, także więc teraz tam będzie naprawdę dużo, dużo i tak było, ale teraz to jeszcze więcej pewnie będzie.
My już jesteśmy po wycieczce. Powiem Wam, super pogoda nam się udała, bo powiem Wam, że zastanawialiśmy się, czy w ogóle jechać, czy nie, bo sprawdzaliśmy na internecie pogodę, no i pokazywało, że jednak jakieś tam opady, burze, coś będzie. Ale powiem Wam, że akurat nie. Jest po godzinie, moi drodzy, 18. Pogoda w dalszym ciągu przepiękna, świeci słońce. No, kochani, wycieczka, kolejna wycieczka nam się udała z piękną, super ładną, cieplutką, słoneczną, kochani, pogodą. Powiem Wam, pochodziliśmy właśnie po tej kładce, jak widzieliście, która była zalana wodą. Woda była naprawdę, kochani, przyjemna, cieplusieńka, także więc powiem Wam, że my jeszcze wybieramy się, nie wiem, może w następnym tygodniu jeszcze pojedziemy, tylko pojedziemy po prostu w tygodniu, nie w sobotę, ani nie w niedzielę, tak jak dzisiaj niedziela, powiem Wam, że ludzi było sporo, jak sami widzieliście na tej kładce, jednak dość dużo osób było. Tak więc no jak dzisiaj, wiecie, niedziela, każdy chciał ją jak najlepiej skorzystać, skoro jest pogoda, no to tyle ludzi było. A powiem Wam, że miejsce cudowne, przepiękne, całe w środku były właśnie naokoło skały, w środku woda, właśnie ten deptak taki piękny. Tam były takie dwa parasole właśnie na wodzie, ale powiem Wam, że no ciężko było tam się dostać do tych parasoli, już my nawet pod te parasole nie wchodzili, bo dlatego, że było pełno ludzi, także więc wybierzemy się w tygodniu, jak będzie piękna, ładna też pogoda. Miejmy nadzieję, że będzie mniej ludzi. No, ale powiem Wam, że kolejna niedziela, kolejny weekend świetnie spędzony, także dzieciaki też zadowolone, my z mężem tak samo. Super po prostu wycieczka. Powiem Wam, że taki spontan, bo tak wczoraj my się zastanawiali, czy właśnie pojedziemy, czy nie. No i dzisiaj tak mówię, a no to jednak chyba się wybierzemy, tylko tak zastanawialiśmy się, jak z tą pogodą będzie, ale pogoda jest cudowna. Miejsce, w którym byliśmy, też cudowne, przepiękne. Także mile spędzona kolejna niedziela. Jestem właśnie w tej chwili, moi drodzy, na ogródku. Zawsze idę zobaczyć tutaj do ogródka na moje hortensje. No przepiękne są, powiem Wam, piękne. I powiem Wam, że później właśnie sobie zamówię właśnie jeszcze te obręcze, bo mi brakło, jak widzieliście ostatnio, do tych hortensji. No i jednak jeszcze później zamówię jeszcze 10 po prostu sztuk, żeby po prostu tu na przodzie dopiąć, no i te, które jeszcze nie spięłam, bo naprawdę fajnie to wygląda, szczególnie jak ten krzak jest gęsty, no to te hortensje, jak są upięte, super wyglądają, bo stworzycie po prostu z tego taki piękny bukiet i przynajmniej ładnie to wygląda, że są takie w kupie, wiecie, w bukiecie, a nie takie rozłożone do ziemi. Także powiem Wam, że naprawdę fajne te obręcze i tu też to fajnie będzie wyglądać, jak one na kolejny rok znowu zgęstnieją i się też zapnie te obręcze i to będzie fajnie przynajmniej wyglądać. Pogoda, powiem Wam, że naprawdę dzisiaj cudowna, świeci słoneczko, jest naprawdę bardzo przyjemnie.
Hey, darling, Can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty.
Tak więc, moi drodzy, ja już tutaj z tego miejsca właśnie, z mojego ogrodu pożegnam się już z Wami. Kończę tego vloga, żeby po prostu nie był za długi. Vlog będzie taki znowu z dzisiejszej naszej wycieczki w takie super piękne miejsce, jak to zwą <laughs> polskie Malediwy. Powiem Wam, że naprawdę przepięknie to wygląda. Możecie zajrzeć sobie właśnie w internecie, jak to pięknie zdjęcia, jak są zrobione, ładnie to miejsce wygląda. To się nazywa Gródek w Jaworznie, także naprawdę polecam, jeżeli ktoś jeszcze nie był. Także więc, moi drodzy, jeżeli Wam się też podobał taki film z naszej dzisiejszej wycieczki w takim pięknym miejscu, zostawcie kciuczka w górę. Pamiętajcie też, kochani, o subskrypcji kanału. Oczywiście mile widziane komentarze pod filmem, serduszka, cokolwiek, będzie mi, kochani, bardzo miło. Ja Was, kochani, serdecznie pozdrawiam. Buziaki przesyłam. No i do kolejnego vloga. Do zobaczenia.